Znajduję się na łowisku, które cały czas wysycha i co roku jest coraz mniej ryb przez susze, które tu są i przez to, że nie ma w lato wody, przez mięsiarzy i ptaki, ale póki co idzie łowić, więc próbujemy. I taki Dżeruś leci na start. Już jest pierwsze zielsko. Siedzi! Siedzi szczupak, ale maluszek.
To mam planta gdzieś.
No.
Nagrałeś branie?
No.
To fajnie.
Ale mikrus, masakra. Pewnie spadnie jeszcze. O Jezu. Ledwo co zapięty.
Ja z trzydzieści pięć, czterdzieści.
Zobaczcie, taki maluszek i uwalony. Leciutko zapięty na Dżerusia. Ledwo co się trzymał. Jo, pistolecik mały.
Poszedł.
Jo! Kolejne wyjście szczupaka było z tego samego miejsca. A tu ich ostatnio nie ma coś szczupaków w tym miejscu. O ty, ale miałem chyba branko. I teraz już widać, jak poziom wody tutaj spada. Ostatnio było, była dotąd woda. O, tutaj aż była woda, a tu ścieki. Ty, szczupak tu przy samym brzegu stał. No, tylko widzę jak... Nie, raczej nie wiem, bo tylko widzę, jak wir idzie, co nie? A tu zapomniałem rzucić w tym miejscu. A ciekawie to miejsce wygląda. Jakby miał tu stać jakiś czterdziestek. O kurwa. Siedzi! No, lepszy. Z pięćdziesiąt. Ale fajne branie było. Chociaż też maluszek. Ale lepiej walczy niż tamten. O, maluszek.
To się to ja.
Idzie w moją stronę.
Mniejsze są te.
Nie, nie będzie mniejszy. Opa, jakie fajne kolory ma. Widzisz, grubszy jest.
No.
Większy troszkę.
Zielony kolor.
Ale już drugi. Pa, wyskoczył. O, jest. Z cztery pięć. Coś takiego. No jest i drugi, troszkę większy i grubszy. czterdzieści osiem centymetrów, ale trochę krew mu leci, więc szybko wraca do wody. Drugi szczupaczek, czterdzieści osiem. I niech sobie ucieka. Pa, pa, pa! Widziałeś to?
No.
Jak wywalił. Pa, idzie.
Co za śmiech.
Ale da radę. No i był malutki szczupak, ale nie chciał poprawić. O, dobry. Co będzie szczupak? Nie ma śmiecia. Znajduję się tym razem na łowisku, które nie jest, nie wysycha latem, tylko jest walone prądem tutaj od jakiegoś czasu. Jeśli na przykład parę dni temu walili tu prądem, to nic nie złowię, ale zobaczymy. Poluję dzisiaj na okonia, bo myślę, że będzie łatwiej go złowić. Dobra, lecimy zobaczyć, czy coś tu pływa. Pierwszy rzut. O, było branie. Pierwszy rzut i już chyba było branie. Drobnica się tu pod drzewem płoszy, spróbujemy rzucić. Tylko abym nie zerwał. Ale wiry poszły. No i zerwałem pierwszym przynętą. O, to było... Ty, to była ryba. No i była w końcu pierwsza ryba po nie wiem jakim czasie. Cały mokry jestem, do tego pogryzły mnie komary. Nic nie złowiłem, po prostu masakra. Teraz się naprawdę wkurzyłem, wam powiem.
Jeszcze teraz dostać się na tą kładkę, to też jest masakra. Jeszcze ostatnio to szło złowić okonia, teraz to już nic w ogóle. Ostatnie miejsce, ostatnia nadzieja. Siedzi ryba! Widzowie, siedzi ryba, niemożliwe. Po całym dniu tutaj spinningowania. No i weszła mi w zaczep. Okoń już, nie, szczupak mały. Malutki szczupaczek. Patrzcie to. Jeszcze coś się tu kryje. Myślałem, że tej ryby już tu nie ma, a wziął. O, leciutko zapięty. Taki maluszek. Niech sobie wraca. Pistolecik z dwadzieścia parę może. Poszedł. No i na tym się zakończyła ta wyprawa na jeziorko. Dobra, zanim wrócę jeszcze do domu, to zobaczę, czy na rzeczce już zbierają na piankowca kleniki. Na smużaka nie idzie łowić, więc zakładam haczyk, idę po chleb i próbujemy. Chlebek mamy i lecimy łowić. No i mamy pierwszą rybę, jazia. Taki o, z dwadzieścia pięć centymetrów. Płotka tej ryby nie chce. E, puść. Siedzi. Ładna ryba. Piękna ryba. Siedzi. Patrzcie to. Ale się rzuca. Piękny jaź. Piękny jaź po prostu. Piękny jaziu. Zobaczcie to. Piękna ryba. O, patrzcie to. Nie wiem, czy nie moja życiówka jazia. Przepiękna ryba. Ale jaziu, ale chyba czterdziestki nie będzie miał. trzydzieści osiem centymetrów. Piękny jaź, zobaczcie to. Piękna ryba. O trzy centymetry pobiłem życióweczkę jazia. Fajna rybka, piękniutka. Wraca sobie. Siedzi, a już mniejszy. Kolejny jazik będzie. Taka o rybeczka. Kolejny jaziu. Niech już dadzą spokój te jazie, chyba że takie większe. Dajcie teraz jakiegoś klenia, a nie. A teraz patrzcie, jak się zakłada chlebek. O tak zakładam przez skórkę i leci do wody. Niech mi jazie już dadzą spokój, proszę was. Dobra, klenie dzisiaj nie są niestety chętne do brania, więc będę kończyć, ale bardzo cieszę się z tego, z tej życiówki jazia. No i co, dziękuję za oglądanie. Możecie kliknąć subskrypcję i czekać na kolejne filmy.